Chcesz dowiedzieć się, jak w prosty sposób zarządzać użytkownikami wprost z panelu administracyjnego Office 365? Pokażemy Ci krok po kroku, jak to zrobić. Zaczynajmy. Najpierw wejdź na stronę office.com i zaloguj się do swojego konta z uprawnieniami administratora globalnego. Kafelek Administracja znajdziesz na panelu szybkiego dostępu po lewej stronie ekranu. Możesz go również znaleźć za pomocą paska wyszukiwania. Po jego kliknięciu zostaniesz przeniesiony do centrum administracyjnego usługi Microsoft 365. Przechodząc kolejno do zakładek Użytkownicy i Aktywni użytkownicy, możesz m.in. stworzyć profil nowemu użytkownikowi z aktywowaniem poszczególnych licencji i przyznaniem konkretnych ról włącznie, a także zmienić jego hasło, zablokować możliwość logowania się do usług czy dodać zdjęcie. Administrator może również sprawdzić licencje aktywowane na koncie użytkownika, a także dezaktywować je ręcznie. Nie inaczej jest z powiązaną skrzynką pocztową i usługą OneDrive, w tym na przykład ilość wykorzystanej przez usera przestrzeni dyskowej. Opcji tych jest oczywiście więcej, włącznie z usunięciem danego użytkownika, a wszystkie rozmieszczone są intuicyjnie, dzięki czemu korzystanie z panelu administracyjnego Office 365 jest proste.